Dowody na istnienie syren. Ta tajemnicza istota została złapana w okolicach Pacyfiku w osiemnastym wieku. Została zabalsamowana przez miejscowych. Obecnie jest przetrzymywana w muzeum w Japonii, gdzie codziennie odwiedzają ją setki turystów. Na tym nagraniu widzimy grupę ludzi, którzy czemuś się przyglądają. Obiektem obserwacji jest martwa istota. Istota ta została znaleziona przez nurków głęboko pod wodą i po wyciągnięciu na powierzchnię natychmiast przestała oddychać, co wprawiło obserwatorów w szok. Ta dziwna istota, która być może jest syreną, miała ogon i palce z błonami jak ryba, a jej głowa i zęby sprawiają, że wygląda naprawdę dziwnie. Mówi się, że została schwytana i zabita przez rybaka na Filipinach, a to właśnie jej głos przyciągnął ich uwagę, co skłoniło ich do pościgu i schwytania jej. Na tym nagraniu widzimy syrenę pływającą wśród delfinów, która była tak zajęta towarzystwem delfinów, że nawet nie zauważyła, że ktoś ją nagrywa. Kiedy dwóch badaczy wyruszyło na głębokie wody, nie wiedzieli, że natkną się na coś prosto z mitologicznego świata. Nagrywając wodę z wnętrza podwodnego statku, udało im się uchwycić coś przypominającego syrenę w swojej kamerze. Zaledwie dwie minuty materiału zostały pokazane, ale to wystarczyło, żeby widzowie mogli zobaczyć dziwny obiekt przemieszczający się przed przednią szybą. Dłonie z błonami i ludzki wyraz twarzy wystarczyły, żeby wszyscy wiedzieli, że to jest prawdziwa syrena. To wideo zostało nagrane w nocy, stąd kiepska jakość, ale można na nim zobaczyć dziwną istotę leżącą na plaży. Nikt nie wie, jak tam trafiła, a ci, którzy zobaczyli ją pierwsi, myśleli, że jest to wielka ryba, która została wyrzucona na brzeg. Jednak byli zszokowani, gdy zobaczyli, że jest to żywa syrena leżąca tam, być może sieć ją tam uwięziła albo chciała uciec z morza.